Cześć widzowie! Bill Cyferka jest jedną z najpotężniejszych istot multiversum, mogąc nawet spotkać Ricka Sancheza, ponieważ to to samo uniwersum. W dzisiejszym odcinku więc omówimy sobie potęgę Billa Cyferki. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Bill był czymś w rodzaju demona snów, mogąc zawierać kontrakty za cenę duszy i mimo że na początku nie mógł się fizycznie manifestować, to i tak był silny, ponieważ wchodził do umysłów innych, ale nie był w stanie obejść metalowej blaszki Stanforda Pinesa, przy czym jak sam mówił, Bill jest bliski wszechwiedzy, chociaż wydaje się, że jest dużo mniej inteligentny niż Rick Sanchez, jednak aby mógł się pojawić, ktoś musi go wezwać, przez co rodzina Pinesów mogła doprowadzić do zniszczenia Ziemi, z racji, że Bill z łatwością mógł pożreć planetę. W swojej fizycznej postaci Bill może wpływać na rzeczywisty świat, będąc prawie wszechmocnym, mogąc przykładowo ożywiać przedmioty czy zamieniać ludzi w posągi z dowolnego materiału, zaś zadając mu obrażenia może zregenerować prawie każdą ranę i co niesamowite może tworzyć co chce, nawet całe kieszonkowe wymiary jak więzienny świat Mabel, przy czym Bill może robić praktycznie to samo co Rick C sto trzydzieści siedem, poza tym, że jest on ograniczony, jednak również może przechodzić pomiędzy wymiarami, może się teleportować czy manipulować materią. Bill używa również telekinezy, pirokinezy, telepatii czy kontroli umysłu, będąc w stanie także manipulować czasem, iluzjami, snami i uczuciami, przez co łatwo może sprawić, że ktoś oszaleje i co więcej potrafi się materializować i pozbawić się ciała, a potem wejść do ciała kogoś innego, opętując go, zaś pod wpływem jego mocy ktoś może przebijać czwartą ścianę, co może tłumaczyć jego potęgę, bo wiedząc, że jest fikcyjny, Bill mógł uzyskać dużo większy zakres mocy, wykorzystując fabułę swojego uniwersum na swoją korzyść, zaś jego moc najlepiej widać po tym, jak pokonał dziecko czasu, które było naprawdę grubą szychą. Największym minusem Billa było jednak jego oko, ponieważ było niezwykle wrażliwe, przy czym dosyć prymitywny jak na Stanforda wynalazek mógł pozbyć się Billa na dobre, co pokazuje, że Bill z Rickiem nie miałby żadnej szansy, ponieważ Rick będąc pijanym pokonał bez problemu największe zło galaktyki i niszczyciela planet, z czego Bill nie mógł również wchodzić do umysłów innych bez ich zgody uwarunkowanej uściskiem dłoni, przez co przegrał z racji, że nie docenił śmiertelników, którzy ostatecznie przechytrzyli go za pomocą jego własnej broni, a to, że go zniszczyli, wcale nie jest takie pewne. Co ciekawe, skoro Rick może spotkać Kratosa, to Bill Cyferka również może wejść do świata God of War, zaś widząc chrześcijańskiego boga w Ricku i Mortim, tak wielce prawdopodobne, że w God of War Kratos naprawdę będzie mógł spotkać Jezusa, ponieważ te wszystkie uniwersa są połączone, przy czym Bill ma miliony lat i prawdopodobnie jest jedną z pierwszych bliskich wszechmocy istot w kosmosie, będąc najpewniej jedyną swoją wersją, jaka jest, podobnie jak inne wszechmocne istoty, jak i nie wydaje się, żeby od tak mógł umrzeć, a także jest w stanie wyciągnąć duszę człowieka z jego ciała i jest mistrzem manipulacji, wykorzystując Gideona, aby się zmaterializować. Podsumowując, Bill Cyferka był czymś na wzór wszechmocnego kosmicznego demona, który od początku swojego istnienia zbierał coraz to potężniejsze moce, prawdopodobnie poprzez pokonywanie innych boskich istot, wchłaniając ich dusze, pozyskując w ten sposób nowe umiejętności, albo po prostu się taki urodził.
A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i czy sądzicie, że Rick wygrałby z Billem. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!